Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft Singleplayer. Dawno, dawno się one nie ukazywały, lecz nareszcie, nareszcie pojawi się odcinek. Jak pamiętacie, ostatnią budowlą był nasz piekielny zamek, a tym razem wybudujemy sobie taką wielką kostkę lodu właśnie tutaj na pustyni, a w środku niej będzie się znajdowała ryba. Także nie no, wymyśliłem taką pewnego rodzaju ozdobę i właśnie dlatego ona musi się znajdować na pustyni, że jest to kostka lodu i chciałem, żeby jeszcze dodać tutaj efekt topienia, no i zobaczcie, co mam na myśli, jak no z czasem, jak zacznę już budowę. Także ja się biorę do roboty, a wy oglądajcie.
Okej, tak więc moja budowla prezentuje się po skończeniu. Tak, zaraz wejdzie dzień, zobaczcie, jak to w dzień wygląda. Niestety trochę denerwują mnie te takie obramowania wokół szkła, przez co właśnie są takie małe kwadraciki i to nie wygląda za fajnie. Ale ogólnie wszystko, no ogólnie projekt nie wyszedł aż tak źle. Raczej jestem z niego zadowolony. Myślałem, czy by tam nie dodać jakiejś wody na dole, czy tam ściekającej po bokach, ale no nie wiem, to jeszcze zobaczę, bo ta woda się trochę tutaj za bardzo rozpływa i na całej tej górze spływa woda i to nie do końca wygląda spoko. No ale tak to myślę, że jest całkiem fajnie. Starałem się odtworzyć tutaj właśnie teksturę wody na tej kostce. Teksturę wody, teksturę lodu. No i tekstura wyszła, tylko właśnie, że te obramowania naokoło szkła nie są aż takie fajne. Jeszcze zejdę na chwilę na dół, pokazać wam z trochę bliższa to właśnie budowlę. No całkiem, całkiem fajnie ona wygląda. No. Nie ma co za bardzo narzekać. Tam z tyłu tej ryby dałem pochodnie, żeby ryba była lepiej widoczna właśnie w nocy. No i to chyba tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o ten projekt. Mam nadzieję, że on się wam spodobał. No i co, zachęcam was także do innych moich filmów, które znajdziecie na moim kanale, gdzie na przykład buduję tego Endermana, albo zamek, albo jeszcze tam inne różne ciekawe, ciekawe budowle. No ale jak mówię, na dziś to było na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się.